Witajcie kochani, zapraszam Was wreszcie na taki pierwszy odcinek. Dzisiaj spacerujemy sobie po Pradze. Będzie to jednodniowe zwiedzanie tego pięknego miasta. Jeżeli jesteście teraz ze mną, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej takich filmików, zasubskrybujcie ten kanał. My już dojechaliśmy do Pragi po jedenastu godzinach. Jeśli chodzi o polskiego busa, to wyjeżdżał z Gdańska, była to linia P trzynaście i przejeżdżał przez Bydgoszcz, Poznań, Leszno i Wrocław. Zatrzymuje się na przystanku, na dworcu autobusowym Praga Florenc. Musicie iść za tłumem, przejść przez cały dworzec i kierować się w lewo. My już jesteśmy odświeżeni, zadowoleni, mam nadzieję, i bolą nas pupy, ale idziemy zwiedzać. I zaczynamy od bramy Prochowej.
Jak widzicie, po drodze do centrum Pragi, na Placu Republiki trafiłyśmy na taki mały ryneczek, małe targowisko. E, Możecie na nim kupić zarówno jakieś czeskie pamiątki, jak i spróbować czeskich przysmaków, czy napić się wina. W wielu miejscach w Pradze zobaczycie panów, którzy robią bańki mydlane i jeżeli oni zauważą, że ustawiacie się do zdjęcia, to robią te bańki przed tobą, także efekt na zdjęciu jest naprawdę niesamowity. A teraz przed sobą macie dom reprezentacyjny Pragi.
Za moimi plecami, mam nadzieję, że widać, jest brama Prochowa, czyli taki piękny pierwszy punkt na naszej mapie. Większość turystów uważa, że to właśnie od niego rozpoczyna się zwiedzanie Pragi i absolutnie się z tym zgadzam. Wchodzimy właśnie na pierwszy punkt widokowy w Pradze, czyli na bramę Prochową. Zaraz jak wejdziecie, to macie kasy. Już widzę ten pierwszy przepiękny widok Starego Miasta, no jest obłędnie. Wejście na samą górę kosztuje sto koron.
Te dwie czarne wieże, które macie na wprost, to kościół Najświętszej Marii Panny. Po jego lewej stronie widać remontowaną wieżę ratusza staromiejskiego, a po prawej stronie w oddali są Hradczany.
A teraz już idziemy do centrum Starego Miasta zobaczyć ratusz i zegar astronomiczny. Skoro wakacje, to nie możemy sobie odmówić lodu. Jest naprawdę gorąco, jest około dwudziestu siedmiu stopni i na szczęście na razie nie pada, chociaż zapowiadano burzę. I gałka taka mała lodów kosztuje tylko trzydzieści koron. A są naprawdę pyszne. Ja mam smak. Jaki mam? Melon. Melonowy.
Mango.
Mango!
Jak widzicie, dotarliśmy właśnie na Starówkę. Znajdziecie tutaj mnóstwo przepięknych kościołów, ratusz staromiejski i po jego południowej stronie znajduje się zegar astronomiczny. Pokazy tego na tym zegarze odbywają się co godzinę od dziewiątej do dwudziestej pierwszej. Oprócz tego za mną też widzicie pomnik Jana Husa. Obchodzimy sobie teraz ratusz staromiejski z lewej strony i idąc dalej prosto wejdziemy na słynny most Karola. Wokół mamy mnóstwo knajp, restauracji, lodziarni, sklepów z pamiątkami, wszystko co chcecie. Wchodzimy właśnie na kolejny punkt widokowy. Droga już jest o niebo lepsza, już nie ma takich krętych schodów, tylko raczej korytarz jest w formie kwadratu.
Już można zobaczyć, jaki będzie widok. Jestem właśnie na kolejnym punkcie widokowym w Pradze. Tym razem jest to brama, przy której zaczyna się most Karola. Jesteśmy od strony jeszcze Starego Miasta. Wejście też kosztuje sto koron, dla seniorów jest to siedemdziesiąt koron. Wejście jest dużo znacznie prostsze, jest mniej schodków, a widok jest naprawdę niesamowity. Zobaczcie miasto z każdej strony, widok na Hradczany, na most Karola. Niesamowicie.
Przechodzimy sobie właśnie mostem Karola. Jest to najbardziej rozpoznawalny znak Pragi, którego nie sposób ominąć. Most ma pięćset metrów długości i łączy ze sobą Stare Miasto z dzielnicą Mała Strana. Jeżeli chcecie zobaczyć most mniej zatłoczony, to polecam się wybrać tutaj naprawdę rano. Natomiast jeżeli wybieracie się na jakiś romantyczny spacer, to przyjdźcie już po zachodzie słońca, kiedy jest ciemno, a całe miasto jest z daleka podświetlone. No wygląda to niesamowicie. Potem Wam pokażę właśnie filmiki. Niestety ludzi jest mnóstwo, ale to też ma swój urok. Jest mnóstwo grajków, jest trzydzieści rzeźb, na których są też takie małe rzeźby, które jak dotkniecie, to przyniosą Wam szczęście. Możecie sobie namalować portret, karykaturę, kupić wszelkiego rodzaju pamiątki. No wiem.
Po zejściu z mostu Karola możemy iść w lewą stronę i zobaczyć dalsze atrakcje Pragi, czyli Małą Stranę, a po prawej stronie mamy Hradczany. Z mostu Karola też bardzo dobrze widać miniaturkę wieży Eiffla na wzgórzu Petrin. Ona jest po lewej stronie. Wybaczcie, że z okularami, ale tak świeci słońce, że inaczej nie dam rady. Jesteście, jesteśmy właśnie na trzecim punkcie widokowym. Jest to już brama po drugiej stronie mostu Karola. Widok jest również piękny.
Chyba można wejść jeszcze wyżej, także zaraz to sprawdzę. I to, czego się dowiedziałam, to to, że mamy zniżkę studencką i wtedy bilet kosztuje siedemdziesiąt koron.
Z tej strony w szczególności widzicie wzgórze Petrin po lewej stronie od bramy. Natomiast po prawej stronie widać Hradczany, a ten kościółek z zieloną kopułą jest to kościół Świętego Mikołaja, na który także będziemy wchodzić. Idąc w lewo od mostu Karola, dochodzimy do kolejnego punktu na naszej mapie.
Jesteśmy właśnie przy ścianie Johna Lennona i w czasach komunizmu ludzie tutaj przychodzili wyrażać swój bunt poprzez właśnie takie malowidła czy napisy na ścianie. I często też hasła, które wypisywały, były z tekstów piosenek Johna Lennona, dlatego to się nazywa właśnie ściana Johna Lennona. Zobaczcie, jaka jest teraz kolorowa. Każdy, kto przyjeżdża do Pragi, zawsze się tutaj podpisuje. My też kiedyś, jak byliśmy z Markiem, podpisaliśmy się w dwa tysiące czternastym roku, ale nie wiem, czy to znajdę. Zobaczymy. No niestety nie udało nam się znaleźć naszego wpisu. Było za dużo ludzi, każdy z nich coś malował, było tyle warstw, że w ogóle nie sposób to opisać. Skręciliśmy teraz w lewo od strony mostu Karola, czyli jesteśmy jakby naprzeciwko Hradczan. Jesteśmy w tej chwili na małej kampie i dochodzimy do pomniku Bobasów. Bardzo chciałam znaleźć ten pomnik, jest super. A wcześniej jak byłam z Markiem, to tutaj go nie widzieliśmy. Mam nadzieję, że za chwilę też dojdziemy do Muzeum Frantza Kafki i zobaczycie pomnik sikających mężczyzn. Wszystko Wam powiem, o co chodzi.
Jak widzicie, bobasy zamiast twarzy mają kody kreskowe. Miało być to protestem przeciwko globalizacji. Natomiast jeśli chodzi o sikających mężczyzn przy Muzeum Frantza Kafki, to jak widzicie, sikają oni do czegoś na kształt Czech. Pomnik został zbudowany jako jakby taka radość wejścia Czech do Unii Europejskiej, ponieważ wejście do Unii było dla nich tak samo przyjemne jak oddawanie moczu. I jako taka ciekawostka, z tego co wiem, to można wysłać es em es a i panowie treść es em es a wysikają. Teraz wracamy się w okolice mostu Karola i dochodzimy do kolejnej atrakcji miasta.
Za mną widzicie zabytkowy kościół Świętego Mikołaja. Z tej strony nie widać jeszcze wieży ani tego, co nas czeka, ale to jest kolejny przepiękny punkt widokowy w Pradze, także warto się tutaj dostać. Znajduje się on koło Hradczan i z góry zobaczycie całe miasto. Widać zarówno Hradczany, jak i Stare Miasto, wzgórze Petrin. No po prostu jest niesamowicie. Zapraszam Was. Powiem Wam, że to było najbardziej hardkorowe podejście na dzisiejsze punkty widokowe. Aż nie mogę powietrza złapać. Chyba jest najbardziej wysoko z tych wszystkich, na których byliśmy dzisiaj. I znajdujemy się w tej chwili przy kościele, na, w sumie na wieży kościoła Świętego Mikołaja. On jest po prawej stronie y, mostu Karola. Od razu go widać, także nie będziecie mieli problemu, żeby tutaj dotrzeć. Stąd widzimy wzgórze Petrin z miniaturką wieży Eiffla. Za chwilkę pokażę Wam resztę widoków. Będziemy widzieć most Karola, Hradczany i w ogóle całe miasto. I bilet też tutaj kosztował siedemdziesiąt koron dla studentów i uczniów, tylko pokażcie aktualną legitymację. A dla osób dorosłych nie posiada-, nie posiadających legitymacji bilet kosztuje sto koron. Tylko nie zapomnijcie, kupując bilet, poinformować wcześniej w kasie. No i na przykład nie wiedzieliśmy, że są bilety studenckie i zapytałam tak w sumie przypadkowo, czy są jakieś promocje. Okazało się, że jest, z tym, że trzeba powiedzieć wcześniej, żeby pani nie, nie naliczyła Wam biletu właśnie za tych sto koron, ponieważ jeżeli on się nie sprzeda, no to będzie musiała zapłacić swoich pieniążków. Także o tym pamiętajcie. A teraz, no przepraszam, że do Was tak nie mówię, ale zobaczcie te widoki.
A teraz wchodzimy już na ostatni punkt na naszej mapie, czyli na Hradczany. Znajdziecie tutaj Zamek Królewski założony w dziewiątym wieku, Bazylikę Świętego Jerzego, słynną Złotą Uliczkę, Ogrody Królewskie z Belwederem oraz budowaną przez sześć stuleci katedrę Świętego Wita.
Weszliśmy właśnie na Hradczany. To jest pierwszy darmowy punkt widokowy. Ale ładnie, prawda?
Bardzo ładnie.
Jesteś zadowolona?
Tak, pomimo tego, że ten dzień był męczący, dużo chodzenia, dużo chodzenia, ale jestem szczęśliwa, że tu jestem.
Zobaczcie, jaki widok. Zachodzi słoneczko, jest naprawdę ładnie. Widać całe miasto. Niestety musieliśmy zrezygnować ze zwiedzania Złotej Uliczki oraz Kościoła Świętego Wita, ponieważ była ogromna kolejka i mimo że wejście jest tam darmowe, to były bramki, na których każdy był przeszukiwany. No i kolejka była naprawdę ogromna. Nie mamy tyle czasu niestety. Ale jeżeli macie zamiar wybrać się i tutaj zobaczyć Złotą Uliczkę, to przyjdźcie po godzinie siedemnastej, bo wtedy nie płacicie za wstęp. A póki jest ciepło, są wakacje, to jest jeszcze jasno, można korzystać, zrobić piękne zdjęcia.
Jeżeli planujecie sobie przywieźć jakieś pamiątki z Czech, to pocztówki kosztują około dziesięć dwadzieścia koron. Magnesy otrzymacie od trzydziestu do pięćdziesięciu koron. Kubki około sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu koron.
Natomiast największym zaskoczeniem była cena krecika, ponieważ otrzymacie go od około dwustu do nawet tysiąca pięciuset koron. Na sam koniec, po ciężkim dniu, wybraliśmy się na piwo. Wybraliśmy restaurację U Glaubicu, znajdującą się naprzeciwko kościoła Świętego Mikołaja. I za piwo pół litra zapłaciliśmy tylko trzydzieści trzy korony. I wypiliśmy szczególnie za zdrowie mojego patrona, pana Janka, dzięki któremu mogłam przyjechać i nagrać tutaj dla Was odcinek, a także sama sobie przypomniałam, jaka piękna jest Praga. I autobus już powrotny mieliśmy dwadzieścia minut po północy, także zobaczyliśmy na szczęście jeszcze most Karola w nocy, jak jest pięknie podświetlony. I mam nadzieję, że odcinek też Wam się podobał i zachęciłam Was do odwiedzenia Pragi. Do zobaczenia w następnym mieście.
Raz.